Jest tak skonstruowany, że nikt z ludzi, którzy musieli wziąć kredyt na mieszkanie, nie może być pewny wysokości tej raty kredytu. Jest zależny od dzisiaj bardzo arbitralnych decyzji Rady Polityki Pieniężnej. I właśnie największym problemem tej decyzji jest to, że tak jak zupełnie bez sensu Rada Polityki Pieniężnej podnosiła stopy wtedy, kiedy było jasne, że inflacja nie jest spowodowana przez konsumentów, ale przez napędzanie cen przez wielkie firmy, przez spiralę marżowo-cenową. Tak dzisiaj wiadomo, że arbitralna jest decyzja o tym, że te stopy będą obniżane i o ile będą obniżane. Czas najwyższy, żeby Rada Polityki Pieniężnej wróciła do swojej roli, takiej roli, jaką powinna mieć, roli kształtowania rzeczywiście e, polityki pieniężnej państwa zgodnie z interesem publicznym, zgodnie z interesem Polek i Polaków, a nie zgodnie z interesem aktualnie rządzącej partii. Tego będziemy się domagać, tego, do tego będziemy dążyć, bo dzisiaj Lewica jest jedyną siłą, która mówi, jeśli chcemy walczyć z kryzysem, to musimy to robić dbając jednocześnie o to, żeby koszty tej walki nie odbijały się na zwykłych obywatelach, żeby nie odbijały się na tych ludziach, którzy zostali zmuszeni do wzięcia kredytu, żeby, wzią- żeby mieć dach nad głową, żeby nie odbijały się na, na tych ludziach, którzy codziennie muszą robić zakupy, żeby nie odbijały się na tych ludziach, którzy muszą wsiadać w samochód, żeby dojechać do pracy, do szkoły czy do lekarza, bo w Polsce nie ma transportu publicznego. My dzisiaj mówimy jasno, o to musimy wszystko zadbać. Tak musi wyglądać polityka państwa. Dziś, dziś te wybory są o tym, czy zagłosujemy na Lewicę, czy to Lewica będzie tworzyła rząd, czy będzie go tworzyła Konfederacja. Konfederacja dzisiaj ma prosty program. Zdemontować politykę państwa, zakazać aborcji, nie, nie pozwolić na to, żeby, żeby ludzie, którzy potrzebują pomocy, tę pomoc otrzymywali. Polityka Konfederacji to polityka homofobii, antysemityzmu, antykobieca, to polityka pozwalania na bicie dzieci. I dzisiaj mamy już na to papiery. Lewica dostała papiery od sądu na dowód tego, że polityka Konfederacji jest polityką szkodliwą.
Wygrałam w sądzie wczoraj pozew w trybie wyborczym z Konfederatą, któremu nie podobało się, że mówię prawdę o programie jego partii. Nie podobało się, że mówię prawdę o tym, że Brunatna Konfederacja jest partią pochwalającą bicie dzieci, jest partią antysemityzmu, jest partią przemocy wobec kobiet. Dzisiaj mówimy jasno. Jeśli ktokolwiek ma jeszcze wątpliwości, sąd orzekł jednoznacznie, że tak właśnie jest. Zachęcamy Państwa dzisiaj, żebyście z myślą o tych, którzy potrzebują wsparcia, z myślą o ludzi pracy, z myślą o tworzeniu państwa, które będzie państwem dla każdego. Również dla każdego z tych osób, które dzisiaj przyszły tutaj do Kórnika robić zakupy. Dla tych wszystkich, którzy codziennie zastanawiają się, czy starczy im na te zakupy, czy będą mieli dobrą szkołę, do której mogą posłać swoje dzieci, zagłosowali na Lewicę, bo to Lewica gwarantuje Wam bezpieczny, dobry dom dla wszystkich.
Szanowni Państwo, po raz kolejny spotykamy się na trasie Lewicy, tym razem trasie kampanijnej. Jesteśmy w trasie jako posłowie, posłanki, jako polityczki, politycy Lewicy od wielu miesięcy i doskonale wiemy, jak wygląda polska rzeczywistość, wiemy, jak wygląda nasz kraj. No, tego nie można powiedzieć niestety o tym, o tych, którzy naszym krajem rządzą. Kolejny dzień, kolejny dzień wita nas kolejnym podobno rozwiązaniem tak zwanym programowym. Dlaczego tak zwanym? Bo tam nic nowego, proszę Państwa, nie ma. To wszystko już było, albo ktoś inny przed nimi już to wymyślił. No chociażby kwestia polskiej półki, no, ochrona polskich producentów, Lewica już o tym pomyślała, proszę Państwa. Mamy to w programie, mamy złożoną ustawę na ten temat. A dziś co? Jakieś dwudniowe wycieczki szkolne. Tak, one są potrzebne. Dzieciaki powinny jeździć na wycieczki. Mało tego, dzieciaki już jeżdżą na dwudniowe wycieczki. Pamiętam nawet za mojego dzieciństwa jeździliśmy na dwudniowe wycieczki, więc te bony wycieczkowe tym razem dla dzieci szkolnych to znowu, proszę Państwa, nic nowego, ale też przede wszystkim to niczego nie rozwiązuje, bo to nie jest problem polskiej szkoły, że dzieciaki nie jeżdżą na wycieczki, bo jeżdżą, sami gościmy jako posłowie i posłanki również w Sejmie na wycieczkach szkolnych. Problemem szkoły jest Czarnek, problemem szkoły są przepełnione klasy, problemem szkoły są, jest brak nauczycieli, jest przez to również chodzenie do szkoły na zmiany. To są realne pro- problemy szkoły. To jest nie, nierealistyczny, przepełniony, już nieaktualny program nauczania. To są problemy szkoły, na które Lewica ma rozwiązania. Mówimy dość Dość ideologizacji szkoły, mówimy o deczarkenizacji szkoły, mówimy zmieńmy program nauczania, niech będzie nowoczesny, niech, niech przygotowuje dzieciaki do życia, a nie powiela dziewiętnastowieczne schematy, bo tak naprawdę szkoła funkcjonuje nadal, jakby to był wiek dziewiętnasty, a nie dwudziesty pierwszy. Więc wycieczki szkolne, tak, one już są, ale to niczego nie rozwiązuje. Proszę zajrzeć do programu Lewicy, bo my wiemy, jak to się robi, no, czego nie można powiedzieć o obecnie rządzącym. Tylko Lewica zagwarantuje Państwu, zagwarantuje nam wszystkim dobry, bezpieczny dom, dobrą, bezpieczną szkołę, edukację na miarę czasów i lepszą, bezpieczną przyszłość.
Szanowni Państwo, w powiecie poznańskim mieszka czterysta tysięcy osób. To tyle, co w Bydgoszczy. Czyli praktycznie drugi Poznań zaraz po Poznaniu. I tutaj, mając tyle ludzi, wiele osób wyprowadza się z Poznania, buduje sobie domy, kupuje mieszkania od deweloperów, przy czym jakość przestrzeni, którą mamy, pozostawia bardzo wiele do życzenia. Ze względu na to, że często te nowe obiekty powstają na działkach, które są słabo uzbrojone, które, do których nie ma dostępu drogo, drogowego, mieszkańcy nie mają dobrego dostępu do usług publicznych i ani rząd PiS, ani rząd Platformy nie wymyślili, w jaki sposób rozwijać nasze miasta i proponować dobrą urbanistykę dla mieszkańców. W związku z tym generuje to ogromne koszty rokrocznie, ponieważ samorządy, które i tak po reformach PiSu nie mają zbyt dużo pieniędzy i mają jeszcze mniej funduszy, muszą później to wszystko uzupełniać, muszą dbać o to, żeby mieszkańcy mieli jak najlepszy dostęp do dróg, do kanalizacji oraz do usług publicznych. I tak naprawdę w momencie, kiedy miasto się tak mocno rozlewa, kiedy jest niezorganizowane, to płacimy za to my wszyscy z naszych pieniędzy, z podatków. Przez co, mając na uwadze to, że ceny mieszkań w Poznaniu teraz idą bardzo mocno do góry. Na Jeżycach mieszkania kosztują milion tysięcy. Więc jedyną opcją, żeby nie gnieździć się w małym mieszkaniu w powiecie czy w domu, jeszcze mniejszym albo w mikrokawalerkach, które są teraz tak popularne, jest to, żeby wyprowadzić się za miasto. I dlatego Lewica proponuje program mieszkaniowy. Chcemy zbudować trzysta tysięcy mieszkań na wynajem, tak żeby polepszyć warunki bytowe wszystkich osób, które chcą wyprowadzić się na swoje. Te, w tym momencie pięćdziesiąt Procent osób w moim wieku, czyli w przedziale dwadzieścia pięć trzydzieści pięć lat, mieszka z rodzicami. Przebiliśmy pięćdziesiąt procent, co oznacza, że młodzi Polacy nie mają się gdzie wyprowadzać, nie mają gdzie sobie budować nowego domu i budować nowego życia. Musimy to zmienić, musimy zbudować mieszkania i zadbać o standardy urbanistyczne i jakość planowania przestrzennego też pod miastem i dla nowych mieszkańców, których chcą się tu sprowadzać, oraz też dla wszystkich mieszkańców, którzy już tutaj są i nie chcą nowych, dziwnych inwestycji, które są substandardowe i pozbawione dostępu do e, wszystkich usług, które są tak bardzo potrzebne do dobrego życia.
Dziękujemy bardzo. Czy
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
mają Państwo jakieś pytania?